Na tym urządzeniu, żeby cieszyć się brzmieniem, to jest moim zdaniem delikatna przesada. No dobra, to jest mocna przesada. Ja w ogóle, jeszcze raz wrócę do tych słuchawek, nacieszyłem się ich brzmieniem wtedy, kiedy podpiąłem je dopiero do FiiO, ale nie do playera, ale do wzmacniacza słuchawkowego. Dopiero wtedy. No właśnie, a przypomnę, że te słuchawki mają być mobilne, a nie używane wzmacniaczem, pełnoprawnym wzmacniaczem słuchawkowym. Podobnie dobrze było, kiedy podpiąłem je do gniazda słuchawkowego w tradycyjnym wzmacniaczu, no ale też dalej mobilność i stacjonarne użytkowanie. Nie w tą stronę coś tutaj do końca poszło, bo naprawdę bardzo ciężko to urządzenie napędzić. Jak ono gra? Gra basem, ale to jest bas taki, którego nie cierpię. Dlaczego? Dlatego, że on po prostu po jakimś czasie, po dwóch, trzech, czterech kawałkach zaczyna uzależniać. Tak, ten bas jest dobrej jakości, naprawdę, on jest fajny. Ja go nie cierpię dlatego, że zaburza to, co w muzyce szanuję, czyli możliwość też zatracenia się w całości utworu. A tutaj mamy takiego rozrywkowego kopniaka, który po prostu sprawia, że się cieszymy słuchając muzyki i dużo nam umyka. Tak, to jest takie bardziej powierzchowne, ale no mega rozrywkowe, mega angażujące i sprawiające, że od razu człowiek, kiedy sobie to przypomina, jak te słuchawki brzmią, to z automatu się uśmiecha i cieszy.